Słuchajcie, parę okrążeń po parku i stwierdzam, że niestety przez zimę kondycja naprawdę mi <laughs> spadła. Jak to mówią, razem z brzuchem na kolana. Chociaż mimo wszystko to ciągle ten brzuch mam stosunkowo mały. Ale słuchajcie, to naprawdę to jest kwestia lenistwa. Ja często słyszę, jak ktoś tam mówi, no bo ja dużo pracuję, nie mam czasu. Bzdura, słuchajcie, wystarczy codziennie, ale systematycznie poćwiczyć piętnaście minut, a to wystarczy wstać piętnaście minut wcześniej, żeby ta kondycja była naprawdę dobra, żeby ten brzuszek <laughs> utrzymywał się w formie. Jest to szczególnie ważne. Słuchajcie, wczoraj ładowałem się w Holandii. Przyjechało takich dwóch bardzo sympatycznych młodych kierowców, znaczy młodych, no dla mnie młodych, no bo jak ktoś ma dwadzieścia sześć lat, no to dla mnie jest bardzo młody, chociaż szczerze powiedziawszy, to ten młody kierowca też był obdarzony przez naturę tym cudownym, cudownym darem, jakim jest młody wygląd, bo ja go oceniałem na jakieś górę, tam dziewiętnaście osiemnaście lat, a on powiedział, że ma dwadzieścia sześć, ale ja zażartowałem, ponieważ oni coś tam wspomnieli, wspomnieli o tym, że potrafią na przykład w, w, czy w domu, czy czasami w weekend na parkingu wypić na przykład pięć, sześć, siedem piw. No to ja spojrzałem na niego i mówię, wiesz co, ja y, wszystko jestem w stanie zrozumieć, <laughs> tylko gdzie tobie się te siedem piw y, mieści. Chłopak tak troszeczkę, ten, troszeczkę poczuł się chyba urażony, y, tak się troszeczkę naburmuszył, a mówię, słuchaj, no, no nie naburmusza się, bo jak ja byłem w twoim wieku, to nie chcieli mnie przyjąć do szkoły wojskowej, bo ważyłem sześćdziesiąt dwa kilo. Przy wzroście metr osiemdziesiąt jeden, no to była naprawdę spora niedowaga. Byłem y, dosłownie taki, a teraz wcale bym nie miał, no może nie sześćdziesiąt dwa, ale nie miałbym nic przeciwko temu, gdybym na przykład ważył osiemdziesiąt pięć, a ważę około dziewięćdziesiąt cztery, dawno się nie, nie ważyłem, bo wagę, którą kupiłem, przestała działać. Nie wiem, czy to wina baterii, czy te styki zardzewiały, no w każdym razie przestała <laughs> działać, albo doszła do wniosku, <laughs> że nie będzie starego zgreda wkurwiać <laughs> tym, że już przekroczył na przykład stówę. Ale nie, chyba stówy nie przekroczyłem, bo jednak stale staram się dbać w miarę możliwości. A po drugie, moja praca często sprzyja temu, że człowiek nie zawsze ma czas zjeść. Na przykład wczoraj faktycznie Miałem taką trasę, leciałem z Anglii do Belgii, tysiąc trzysta kilometrów. Nie miałem wprawdzie, jak to bardzo duża grupa kolegów mówi, że to, to nam na szóstą rano muszę być, musiałem cisnąć. Nie, nie. Ja miałem powiedziane, że mam dostarczyć to w piątek, ale ja jestem takim trochę dziwnym współpracownikiem mojej firmy, ponieważ przez wiele lat prowadziłem swoją własną działalność. No i wiem, co to są koszty, wiem, jak ciężko jest zarobić na te wszystkie potrzebne koszty. Dlatego jeżeli jest to tylko możliwe z mojej strony, nie wymaga to ode mnie, no nie wiem, jechania, jak to niektórzy mówią, na strzała z podpartymi <laughs> zapałkami, to staram się w miarę możliwości przyjechać tak, żeby spedytor miał czas znaleźć jakiś fracht. Tym bardziej, że tu chodziło mi o to, że wiedziałem, że przyjeżdżam w piątek, czyli że jeżeli przyjadę stosunkowo późno, to jemu będzie ciężko cokolwiek znaleźć, no i weekend będzie, że tak powiem, zmarnowany. Po drugie, powiem Wam otwarcie, nawet lubię, jeżeli na weekend dostanę jakąś taką trasę, bo to siedzenie na, na, na parkingu to też nie zawsze jest fajne, co to za przyjemność siedzieć cały czas w kabinie. Nie zawsze ten, nie zawsze jest szansa yy, znaleźć taki parking, żeby można było wyjść yy, sobie spokojnie, powiedzmy, dojść do miasta, no bo jak jest autostrada, to przecież po autostradzie człowiek nie będzie szedł. A jak jadę na przykład, o, powiedzmy nawet taki Włoch, niby daleko, no ale jak mam dojechać na poniedziałek, to mam multum, multum czasu. Mogę sobie jechać spokojnie landem przez Francję i tam, jeżeli zobaczę, że jest jakieś ciekawe miasteczko, no to sobie staję, szukam takiego parkingu, który jest albo płatny, że wiem, że tam mogę spokojnie stanąć, albo po prostu wiem, że nie jest płatny, ale on na przykład pod jakimś marketem, wiem, że tam jednak jest, są te kamery, no i tam ci złodzieje no nie przychodzą, no bo trudno jest pod kamerami ciąć plandekę, wchodzić na pakę i kraść, prawda? No więc sobie mogę się spokojnie ten, pozwiedzać, dlatego lubię i dlatego postarałem się w ten piątek przyjechać w miarę wcześnie, byłem na dziesiątą rano. Rozładowałem się, spedytor powiedział, żebym jechał na razie na parking, bo nie ma nic. Pojechałem na ten parking i powiem wam szczerze, nawet myślałem, że mówię, oj, chyba będę miał weekend w Holandii. To trochę mnie ucieszyło, bo mówię, lubię na tych rolkach jeździć, po drugie mam na pace y, y, rowerek elektryczny, prezent moich synów. Ale się okazało, że około godziny trzynastej on mówi sobie, jedź do takiej firmy, do której często przyjeżdżamy, załaduj się, popłyniesz do Irlandii. No tam mówię, nie, ten nie jest y, źle. I pojechałem, załadowałem się, no i teraz płynął do tej Irlandii. No ale słuchajcie, przypominając sobie tego młodego kierowcę, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli przypadkowo wszedł na mój kanał, to go serdecznie pozdrawiam, jego i jego kolegę są z jednej firmy. Serdecznie ich pozdrawiam, naprawdę sympatyczni młodzi ludzie. Fajnie mi się z nimi rozmawiało, ale przypomnę sobie tą jego szczupłość, no to ja wiem, jak poszedłem na egzamin do szkoły wojskowej, właśnie chudy jak szczapa. I pamiętam do dzisiaj, jak, bo to był taki przed rozpoczęciem służby wojskowej, nauki w tej szkole wojskowej, był taki egzamin sprawnościowy. No i do dzisiaj pamiętam właśnie, jak stanąłem rozebrany w tych spodenkach, mm, przygotowany do pokazania, co potrafię. I jak większość właśnie ówczesnych moich kolegów zaczęła się ze mnie nabijać, że tam z mojego wyglądu, z tej mojej, <laughs> z moich sterczących żeber. Oczywiście w momencie, kiedy podszedłem do drążka, zrobiłem tak zwany zwis i zacząłem się podnosić, to moim kolegom szczęka opadła. Słuchajcie, nie powiem wam, ile razy się podniosłem, ponieważ ile razy o tym mówię, to tyle razy każdy mi zarzuca kłamstwo. To po co ja mam się tłumaczyć, że to było mm, prawdziwe i że ja byłem człowiekiem wysportowanym. W każdym razie yy, bycie szczupłym, yy, szczupłym, bo już pomijam kwestię bycia chudym. O dzisiaj, jak powiem wam szczerze, dzisiaj na jednym z parkingów widziałem Belga yy, i patrząc na niego, jak on wsiadł z tego samochodu, to się zastanawiałem, jak to się dzieje, że jemu się te nogi nie łamią. No bo on naprawdę, on już nie był szczupły, on był przerażająco chudy. Więc bycie szczupłym to jest zaleta. Człowiek się lepiej czuje, ma większą kondycję i naprawdę o wiele więcej <laughs> potrafi. Słuchajcie, pozdrawiam wszystkich szczupłych, a tych, którzy nie są, to <laughs> zapraszam. Naprawdę, słuchajcie, zapraszam do gimnastyki i wierzcie mi, że piętnaście minut codziennie można wygospodarować. Ja o tym dobrze wiem, chociaż naprawdę, słuchajcie, jestem leniwy i ciężko się mi jest zmobilizować do codziennej gimnastyki, no ale przynajmniej nadrabiam to potem na rolkach czy na rowerze. Cześć, pozdrawiam.